Cześć, z tej strony majshjyt, no i w tym odcinku wam pokażę, jak pobrać shadery do Minecrafta Pocket Edition. Więc pierwsza rzecz to wchodzicie do sklepu Play, wyszukujecie addons i tu powinna być pierwsza rzecz, która wam się wyświetli. Pobieracie to, ja już to mam pobrane. Później wchodzicie w to, klikacie, żeby wyszukać, wpisujecie po prostu shaders. No i tutaj się wam wyświetlają już różne shadery. I pobiorę jakiś nowy, ja już kilka mam. Już mamy 3 shadery. Będzie to. No i po prostu jeszcze raz jeszcze klikacie te install, wtedy pobierzecie. A, poczekajcie. Mi się znowu coś stało. Zawsze kiedy coś pobieram, to coś mi się dzieje z Minecraftem. Dobra, więc po prostu kiedy włączycie Minecraft, to od razu wam się powinno pobrać. I jak chcecie mieć po prostu we wszystkich swoich światach, to wchodzicie w ustawienia, zasoby globalne. No i tutaj powinno być. Po prostu to jest zwykły tekstur pack. Jakiś.
Ja mam swój świat do testowania shaderów. W ogóle od razu wam mówię, pod koniec odcinka pokażę wam moje shadery, oprócz tego, którego teraz pobrałem. Widzimy się po przerwie. Dobra, więc tak wygląda gra na shaderach. Wody to zbytnio nie zmienia. Mam właśnie też shadery, które zmieniają wodę. No i teraz noc wam pokażę. No i naprawdę fajnie. Z tego co... Znaczy jeszcze jeden tekstur pack mój dodaje dźwięk przy morzu. Więc po prostu jest dźwięk, kiedy jesteśmy przy morzu. Tak jak kiedy jedziecie nad morze, to jest szumienie. Po prostu woda szumi. Tak to wygląda. Więc teraz się z wami żegnam i zapraszamy na prezentację moich shaderów.